Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Trochę mnie nie było. Potrzebowałem sobie zrobić przerwę. Już pod ostatnimi filmami nawet wypisaliście, że jakiś jestem taki nie w formie, nie w sosie. Pod ostatnim vlogiem, który nagrywałem, ten z plantacji dyń. Fajnie, chciałem jechać na tą plantację dyń, ale po tym poranku, gdzie po prostu odholowano mi samochód, no to wiecie, jednak są te nerwy i już później mi się nie chciało jechać na tą plantację dyń. Dobrze się stało, że nie mogliśmy znaleźć drogi do tej plantacji, także jeszcze miałem czas, tam chyba z 20 minut szliśmy do tej plantacji, żeby trochę ochłonąć, ale jednak gdzieś ten vibe nie był taki, jaki być powinien i pod koniec tamtego vloga chciałem wam powiedzieć, że po prostu robię sobie tygodniową przerwę, bo tak wydaje mi się, że potrzebowałem tej przerwy, żeby trochę sobie przemyśleć pewne sprawy. Na to też się nakłada moje jakieś życie takie prywatne. <laughs> Nie ma go zbyt wiele, ale jakieś jest. Wiecie, w życiu jest tak, że są różne etapy i macie różnych ludzi na różnych etapach życia i ja powoli chyba dochodzę do wniosków, że niektóre etapy właśnie się kończą i wiecie, rozstania zawsze są ciężkie, prawda? I widzicie, budzik dopiero dzwoni, a Mati już w formie. <laughs> Oprócz tego nałożył się też taki nie najlepszy nastrój, ale ja tak w sumie mam jesienią. Patrzcie, jaka jest w ogóle ciemna, ciemno, 7 godzina, a jest ciemno za oknem. I to wszystko się tak nałożyło, nawarstwiło. I ja już chyba nieraz mówiłem, że najlepszym sposobem na moje problemy, na rozwiązywanie moich problemów jest po prostu zamknąć się w domu, przemyśleć sobie wszystko. Potrzebowałem tą przerwę i chciałem was nawet poinformować właśnie na koniec tamtego vloga, że robię sobie tygodniową przerwę. Tylko że jak ja bym wam powiedział, że chcę sobie zrobić przerwę, to na pewno byłyby komentarze szkoda, co będę oglądać. Wy jesteście dla mnie ważni i jak ja widzę wasze komentarze, no to ja je biorę do siebie i ja pewnie bym nie zrobił tej przerwy i bym dalej takie, wiecie, te vlogi nagrywał z takim gębą w pałąk wygiętą, niezadowoloną. Także po prostu zrobiłem tą przerwę, nie mówiąc wam o tym, także przepraszam. No już nie będę więcej gadać. Zapraszam na kolejnego vloga. Na śniadanko buła z jajkiem. Tu już mam school pack przygotowany. W ogóle mamy bardzo... No, widzicie. Szykowałem się 2 dni, żeby po prostu jak <laughs> 1 million wyglądać. Tak planowałem, że będzie ten vlog po przerwie wyglądał, ale wygląda, bo widzicie, <laughs> Mati. Ale muszę, po prostu musiałem te płatki pod oczy jeszcze założyć, bo mówię, one dają ten efekt, że się człowiek czuje, jak się nawet czuje dobrze, to się czuje jeszcze lepiej. Mega dużo mamy materiału, teraz zaległości znaleźli nam nowego nauczyciela, nauczycielkę. Bardzo fajna babka, pochodzi z Georgii. Ja najpierw myślałem, że to chodzi o stan w Ameryce, ale to jest Georgia, jakaś koło Turcji. Jest takie państwo, nawet nie wiedziałem. No mówię, człowiek się całe życie uczy i mega ma fajny system nauczania. Jest taka, jak to nazwać? Pozwoliła do siebie mówić na ty, ale mimo wszystko ma ten taki, wiecie, respekt. Ma ten taki respekt. Nauczyciele albo mają respekt, albo nie mają respektu. Nie wiem, bynajmniej ja tak miałem całe życie w szkole, jak miałem nauczycieli. Bardzo fajnie uczy, jest wymagająca i mamy bardzo dużo materiału, ale to wszystko przez to, że w grudniu mamy już pierwsze egzaminy. Ja byłem święcie przekonany, że mamy egzaminy dopiero w styczniu, a okazuje się, że w grudniu. Jestem po kursie, pisaliśmy dzisiaj próbny egzamin. Jestem ciekaw, jak mi poszło, bo wydaje mi się, że poszło mi spoko. W trakcie tego sprawdzała zadanie domowe. Mieliśmy dwa listy do napisania. No i poszły mi spoko, tak jak teraz patrzę. Przeanalizuję sobie w domu jeszcze na spokojnie, ale ogólnie powiem wam, że coraz fajniej mi ten niemiecki idzie, bo to, co kiedyś było dla mnie tak kompletnie niezrozumiałe, to dalej jeszcze są problemy w mówieniu zwłaszcza, bo ciężko mi tak się, wiecie, na bieżąco korygować, poprawiać. Ale już jak piszę, no to zastanawiam się, widzę, że coś nie tak napisałem, poprawiam te końcówki, także i coraz mniej błędów robię, także się mega z tego cieszę, bo właśnie moja pięta achillesowa była, a chyba sobie z nią poradzę. No widzicie, nie ma nowych butów. Lawetą odjechały. O, z tego miejsca, widzicie, tu zaparkowałem. Tu. Tu, gdzie stoi te auto, to ja byłem tu bliżej. No i odjechały i buty, kurtka i jeszcze fajny t-shirt. I wczoraj przyszło pocztą jeszcze 5 dych dodatkowo. To jeszcze dwa t-shirty, także taka akcja. Tutaj nie ma zakazu parkowania ani w ogóle, ale z tego, co mi napisali, to w tym liście, co wczoraj dostałem, to jest droga rowerowa, nie wiem, takie wiecie, 5 metrów, ale jest droga rowerowa, no i stałem w drugą stronę naprzeciwko. To, co kiedyś chyba się nawet was pytałem, czy jak się stoi samochodem nie w tą stronę, co ulica biegnie, czy to jest karalne? I chyba doszliśmy do wniosku, że nie jest. A się okazuje, że jak się stoi przeciwlegle, wiecie, o co mi chodzi, przeciwlegle do kierunku ulicy, to też jest karalne, bo mam to wyszczególnione w tym liście, co wczoraj dostałem i w tym mandacie jeszcze dodatkowym. Także trzeba parkować jednak w tą stronę, w którą biegnie ulica, no i tam nie można parkować, to już wiem, się nauczyłem. Droga to lekcja była, ale trudno. Dzisiaj szybki obiadek. Tu mam takiego cordon bleu już gotowego, kupionego. I tu mam ziemniaki te ze słoika, trochę masła, trochę dill, jak to się nazywa, no. Kopru, koper i to leci do mikrofali z tym, że ja zakrywam je tak, bo lubią wybuchnąć te ziemniaki, nie wiem dlaczego. Trochę ostatnio z moim robieniem masy jest tak, że praktycznie nie robię, bo też nie ćwiczyłem, ale już wracam do treningów, tak jak już wam mówiłem, przedwczoraj byłem biegać, a dzisiaj jadę już na trening i zaczynam z powrotem jeść dużo, bo w sumie poprzedni tydzień raz byłem na treningu.
Także bez sensu było walenie w siebie kalorii, skoro nie ćwiczyłem intensywnie, zalałbym się tylko tłuszczem, co jest bez sensu. Jem na przykład taki posiłek i zaraz potem dobijam to białkiem i wszystko mi się zgadza. No widzicie, do tego jeszcze sobie pokroiłem pomidory, pokropiłem je octem balsamicznym, nie wiem dlaczego, ale chyba za długo nie używałem, bo w ogóle nie działa mi ten psikacz, musiałem po prostu skropić. No i jest obiad, widzicie, szybki taki po prostu obiad singla. Wracam do was z dnia kolejnego, wczoraj pojechałem na trening i jak wróciłem, to po prostu zjadłem i poszedłem spać. Chciałem w sumie coś nagrać, ale jest tak złe światło już i to wcześnie się robi. Dzisiaj będę chciał po kursie wziąć już porozstawiać lampy, bo inaczej się nie da. Nie lubię, jak są lampy, bo się tak trochę, wiecie, sztucznie czuję później w mieszkaniu, jak te lampy stoją, ale no ze względu dla waszego komfortu, żeby ta jakość była lepsza, to chcę jedną lampę w kuchni i drugą w salonie, bo wydaje mi się, że chyba w kuchni najwięcej nagrywam, jak nagrywamy z domu i w salonie. A głównie to chyba w kuchni, tak stwierdziłem ostatnio, jak przewijałem <laughs> vlogi, że akcja moich vlogów głównie w kuchni się toczy. Zrobiłem sobie śniadanko. Dzisiaj taka, no nie wiem, pizzerka nazwijmy to. Wygląda bardzo fajnie, zapiekłem ją sobie w piekarniku. Tu mam trochę takiej ramolady, to jest taki tu niemiecki majonez z dodatkiem jakichś przypraw. Lubię to. Dobra. Kupiłem to wczoraj po treningu, bo było w promocji w EDC. Dwie takie bułki były. Smaczne. A tu już sobie szykuję szejka za chwilę. To dobiję po prostu białko po takiej pizzerce. Drugi taki koktajl i jedną bułkę sobie też tu już zrobiłem na kurs. Jestem ciekaw, jak mi poszło z tym testem, który wczoraj pisaliśmy. Wiem, że kilka pytań nie odpowiedziałem, bo się zamyśliłem chyba na 2 czy 3 i po prostu nie usłyszałem z tego, jak się nazywa takie coś na płyty. Nie wiem, no wiecie, no tam gdzie odtwarzała pani te po prostu z płyty, z odtwarzacza. Nie dosłyszałem, bo się zamyśliłem, także tam będą na pewno dwie odpowiedzi złe. Wróciłem z kursu. Najlepiej z klasy napisałem, ale nawet sobie nie wyobrażałem, żeby nie napisać tego najlepiej. Mam nadzieję, że to zdam, znaczy i takie jest moje założenie, że to zdam najlepiej ten kurs, bo nie wypada mi inaczej. 4 punkty, bo jedno zadanie, co było te ze słuchu, to nie dosłyszałem, bo się zamyśliłem. I jedno zrobiłem w ABC takim, ale to też był mój błąd, po prostu niedopatrzenie, bo nie zobaczyłem dokładnie. Były różne podane sklepy usługowe i trzeba było tam wybrać, w którym się naprawi telewizor. Ja nie zauważyłem, że tam w jednym było napisane właśnie w sklepie, że jest serwis i dlatego wybrałem żadne z powyższych. Niedopatrzenie. Ale to po prostu tak już poleciałem na szybkiego. I słuchajcie, cały rok Mati jeździł, naprawdę bardzo ładnie jeździłem, bez niczego. To tak koniec roku po prostu... Raz co wtedy do Grześka jechałem, wiecie, zrobiono mi zdjęcie, to tam było o 8 przekroczone.
Teraz z tą nieszczęsną lawetą, no i przyszło mi jeszcze jedno. To też wiem, kiedy to było. Raz wracałem od znajomych i nie zwróciłem, że było 30, a nie 50. Także tu może być dużo. <laughs> Przestępca! A teraz o ile? O 9. No tak jak mówię, ja myślałem, że jest 50 tam. 39 jechałem, była 30. Drajsyś. 30. Znaczy to akurat o to nie mam pretensji, bo to była moja wina, bo pretensje to mam tylko o tą nieszczęsną lawetę. Mówiłem wam ostatnio, że nie zamierzam malować dyń, ale od kiedy kupiłem te dynie, wiecie, na tej plantacji dyń i one są rozstawione w tym salonie, to czuję się mega niekomfortowo siedząc tam w salonie, bo jakoś tak jest, wiecie, jak w cyrku przez te kolorowe dynie i stwierdziłem wczoraj, że jednak je pomaluję. Kupiłem srebrny spray. W tamtym roku używałem też tego z Action Sprayu, ale tamten był matowy, a ten powinien być, jest napisane, że glossy, także jestem ciekaw, czy ten srebrny kolor będzie taki, wiecie, błyszczący, lustrzany. Była też taka całkiem lustrzana, nawet tutaj było na zdjęciu pokazane, że jest lustrzany ten kolor, spray, ale ona schnie do 24 godzin, a ta po 10 minutach już ma zastygnąć. No i niby też jest glossy, także zobaczymy. Bo tak jak mówię, no mega źle się czuję u siebie w salonie. No bo u mnie to nie pasują, jest tylko biel i srebro i tu nagle, wiecie, te dynie porozstawiane. Jedną tą taką standardową, zwykłą dynię to zostawiam sobie, bo chcę zrobić krem z dyni, a resztę pomaluję. Myślałem też, żeby jedną taką zostawić z ciekawości, spróbować, ale wiem, że raczej nie przyjdzie mi ochota na gotowanie, przyrządzanie jakiejś potrawy z niej. Także też ją pomaluję. No i te są dynie, które można przyrządzić w mikrofali. Ja ostatnio sobie przyrządziłem w mikrofali, nie smakowało mi to w ogóle, także nie będę raczej już przyrządzać, więc je też pomaluję. Z tego co pamiętam, to tu jest taka blokada. To czerwone trzeba wyciągnąć. Dynie już gotowe. Teraz jeszcze muszą wyschnąć, ewentualnie będzie trzeba jeszcze może trochę poprawić, jak któraś strona nie będzie dobrze zrobiona, ale widzicie, no jest trochę srebrzysta, ale nie jest to taki odcień lustrzany, jak myślałem. Byłem w piwnicy. Przypomniało mi się, że w ubiegłym roku kupiłem taki bukiet z suszonych kwiatów, także go sobie wykorzystam. Ale tu siwo, kamera tego nie oddaje. I byłem też wczoraj w Action właśnie po ten spray. Kupiłem taką tacę. Spoko i ona tylko piątkę kosztuje. Okrągłe są po 8 i są o wiele ładniejsze, ale ja stwierdziłem, że tutaj jednak prostokątna będzie bardziej pasować. Także chcę właśnie tutaj zrobić taką aranżację. I słuchajcie, jakiś czas temu był u mnie mój znajomy. W ogóle nie wiem, dlaczego wcześniej wam nie pokazałem, jakoś tak wyszło. Ale mega po prostu zrobił mi... No wieczór mi zrobił. Ja lubię, Mati lubi prezenty, słuchajcie, a to jest prezent od jego żony.
Okazuje się, że ona robi sama świeczki. W sumie robiła teraz... Muszę jednak zamknąć te okno. Jak padnę, to vloga nie będzie od tego smrodu. Robi świeczki sama, słuchajcie. Teraz akurat ta firma ma zawieszoną działalność, bo ona chce zrobić jakiś rebranding, nową nazwę dla tej firmy. Także mam wam nie pokazywać firmy, bo będzie miała firma nową nazwę. Ale no mega się ucieszyłem, że ktoś o mnie pomyślał i taką paczkę mi zrobił. Żony nie znam osobiście, ale wiem, że ogląda, także serdecznie pozdrawiam. Bardzo mi miło się zrobiło. Najpierw wam pokażę, jak w ogóle to ślicznie zapakowane jest wszystko. Taki tutaj jest papier. Czekajcie, to są zapałki też z nazwą tej marki. Z drugiej strony nie będę wam pokazywać. Takie sianko. Ja już to oglądałem kilkanaście razy, ale teraz wam pokazuję, dlatego włożyłem to z powrotem. Takie sianko, także wiecie, ja jestem estetą i to bardzo ładnie wygląda wszystko. Palo Santo. Tak wygląda. Wygląda w środku. Bardzo fajny, taki intrygujący zapach. Znaczy intrygujący, coś innego. No, ciężko mi stwierdzić, co to jest, ale bardzo ładnie pachnie. Taki męski zapach bardzo. I druga. Spójrzcie też, jak to elegancko wszystko zrobione. Ciemny miód i tabako. Bardzo fajnie, jeszcze raz dziękuję. W ogóle patrzcie, jakie jakościowe jest te pudełko z takiej... Zapomniałem, jak to się nazywa, ale bardzo fajna struktura. I to jest świeczka z tym takim knotem, co już jakiś czas temu chciałem sobie kupić, no ale ta pachnie mega. Ta jest super, dzisiaj sobie ją wypróbuję. I ona jest z tym knotem, który po prostu skwierczy jak kominek. Także dzisiaj będzie właśnie taka aranżacja tutaj mojej komody. No bukiet jednak, słuchajcie, starałem się go, jak go w ubiegłym roku pakowałem, żeby miało dużo objętości torba, jeszcze zawinięty był w papier, ale jednak się, widzicie, pozakrzywiał. Nie wiem, czy ewentualnie jeszcze nie spryskać go wodą, czy wtedy nie nabierze objętości. Widzicie, spoko to zaczyna wyglądać, zaraz przylecą dynie, ale myślę, że odpalimy już świeczkę, bo chcę zobaczyć, jak pachnie. Bo tak jak ją wącham, to pachnie mega. Tu mam z Polski. Kurczę, kiedy ja byłem w Polsce, ale duży zapas zrobiłem i ostatni mi został. Dyfuzor. One bardzo ładnie pachną też i on też jest czarny, także będzie bardzo ładnie tutaj pasować.
Head up in the clouds, oh my, since I met you.
Bardzo mi się to podoba. Wydaje mi się tylko, że jednak tych kwiatów będę musiał się pozbyć, że one to psują wszystko. Ale spójrzcie, bardzo fajna aranżacja. Użyłem tylko te dynie, tamte jeszcze schną, bo z drugiej strony się nie domalowały, także muszą doschnąć. Tutaj dałem jeszcze tą dużą i dałem też ten dyfuzor, bo on tam na razie będzie wadzić, przeszkadzać, a w sumie tutaj jest tak ukryty, więc spoko. Czekam jeszcze, ananas ma kilka dni na dojście do siebie, jak nie dojdzie, no to goodbye. Świeczka pachnie mega. Czuję ją w całym pomieszczeniu, a to jest rzadko spotykane, bynajmniej przy tych świeczkach, które ja używam zazwyczaj, także super sztos, jeszcze raz dziękuję. Dajcie znać, czy wam się podoba.
Pa, trzymajcie się ciepło, moi drodzy. Przepraszam, że tyle czasu mnie nie było, ale tak jak mówię, potrzebowałem chwilę odetchnąć, żeby złapać po prostu świeżego powietrza i wrócić do was znowu z vibe'em i pełen sił. Także trzymajcie się ciepło, ciao, ciałki, kuskuski i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!